Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś odpowiemy sobie na bardzo ważne pytanie przedświąteczne. Czy się odezwie w święta? Grupy macie 3, od 1 do 3, 3 talie. Wybierzcie sobie grupę. A jeszcze się chciałam pochwalić świeżo zrobionym Marianem. Tutaj spoczywa Marian, świeżutko zrobiony. Przebywa chwilowo, będzie musiał odjechać w poniedziałek, ponieważ zrobiłam go dla kogoś. Wy pewnie też robicie różne cuda na kiju, podejrzewam. No dobrze, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, dziękuję za wszystkie komentarze. Grupy 3, wybierajcie grupę i lecimy. Czy odezwie się w święta? Grupa numer 1. A czy Wy w ogóle chcecie, żeby się ta osoba odezwała w święta? Zobaczmy. Czy Wy w ogóle tego chcecie? Czy Wy chcecie, żeby ta osoba się odezwała w święta? Zobaczymy. No i czy ta wasza osoba się odezwie? Zobaczmy. Czy Wy chcecie, żeby ta osoba się odezwała? No jest Was tutaj jakiś trochę smutek i żal po jakichś sytuacjach, natomiast raczej nie wierzycie w to, że ta osoba się odezwie, ponieważ tu no, jest bardzo konkretnie, jakby kompletnie nie rezonujecie, nie nadajecie się do siebie. Takie jest wasze myślenie, że to nie, tu się nic nie wskóra, to w ogóle nie ma chyba szans się zadziać. Natomiast patrzycie jakimś tęsknym wzrokiem na to, co było. Mogło się wydarzyć coś w ogóle nagle, niespodziewanie. To tak jakbyście mieli powiedzieć, no musiałoby się, ja nie wiem, co wydarzyć, żeby ta osoba się odezwała. No ale zobaczymy, czy ta wasza osoba odezwie się w święta. Nie, tutaj nie. Tu karty pokazują, że nie. Tu karty generalnie mówią o tym, że już ktoś, ta wasza osoba najprawdopodobniej ma w ogóle całkiem inne plany związane z inną osobą. Bo tu karty mówią o tym, że pojawiła się w życiu tej osoby szansa. Ona jest w mocy, w sile, w równowadze. Jeżeli miałaby was w ogóle w jakikolwiek sposób potraktować w przyszłości, to karty mówią o tym, że raczej na zasadzie było, minęło, nie mam żalu, w ten sposób. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że ta osoba jest w bardzo dużej takiej mocy jakby. Ona się czuje no, dobrze w życiu. Natomiast co ja tutaj jeszcze mam?
Jesteście na odległość i tak naprawdę karty mówią o tym, że ze strony tej osoby to też by było coś na zasadzie pomarzyć sobie mogę. Więc wy jakby nie dajecie tutaj w ogóle szans na to, żeby mogło to do czegokolwiek dojść, dlatego że karty pokazują, że no nie wiem, co by się musiało stać. No i ta osoba myśli bardzo podobnie, że tutaj można by było ewentualnie sobie pomarzyć. Powiem Wam szczerze, że ona pamięta o Was i ma Was gdzieś tam w sercu. Natomiast pokazuje się szansa, nowa szansa przy tej osobie, bardzo możliwe, że nowy związek. Już ta osoba może być, słuchajcie, w nowym związku i to nie jest, to jest tak, że ta wasza osoba z kimś tam już coś powolutku zaczyna sobie tworzyć. Przy tej kolejnej relacji karty pokazują mi szansę. Jeżeli tu jest myślenie jakiekolwiek o was, to na zasadzie było, minęło. Ta osoba jakby o was pamięta, ale wszystko jest jakby, że ta relacja w ogóle, która była, czy ta znajomość między wami, to było takie, nie wiem, ta osoba uważa, że pójście z motyką na słońce. Siła, moc jest przy tej osobie. Może być tak, że wy się spotykaliście w tajemnicy albo coś mieliście w tajemnicy. Mogła być taka sytuacja. Moc jest duża, radość przy tej osobie. Jeżeli chodzi o waszą relację, waszą znajomość, to ta osoba na pewno przemyślała. Po tym, jak się rozstaliście, czy przestaliście się kontaktować, to karty mówią o tym, że ta osoba się zastanowiła troszkę nad swoim życiem, skorzystała z jakiejś nowej okazji przy tworzeniu kursy, szkolenia, rozwój. Być może ta wasza osoba poznała kogoś, powiem wam szczerze, no taką osobę bardzo stabilną, bardzo uziemioną. Bo albo tu karty pokazują, że jest rozwój i na przykład jeżeli jesteście kobietą, to pokazuje się, że ten mężczyzna znalazł bardzo jakąś taką stabilną kobietę dla siebie. Jeżeli jesteście mężczyzną, to pokazują się, że kobieta znalazła kogoś takiego, gdzie uważa, że warto bardzo dużo zainwestować w tą relację. Nie jest to może miłe, co dla Was mówię teraz. Natomiast tu się pokazują nowe początki u tej osoby. Ta osoba nie odezwie się w święta. Jeżeli nie macie już długi czas kontaktu, to karty pokazują, że nie będzie już nic, bo ta osoba uważa, że ten związek, ta relacja to było właśnie jak pójście z motyką na słońce, porwanie się z motyką na słońce.
Karty w ogóle pokazują coś takiego, że wy jesteście na odległość. Gdzieś tam ta osoba ma ciągle do was jakąś tam taką słabość, słuchajcie. Może była między wami miłość niezwykła i karty mówią, że jest gdzieś tam w tej osobie taka myśl, pamięć o was, tak, że no była to relacja, która naprawdę zapadła tej osobie moim zdaniem w głowę. Jeżeli nie było tutaj jakiejś poważnej relacji, to karty pokazują, że była szansa na poważną relację, ale była przy tym chyba jakaś toksyczność, też karty mówią o tym. No i cóż, czy odezwie się ta osoba w święta? Nie, nie odezwie się, słuchajcie. Mimo że kobieta, tu karty pokazują, że bardziej kobieta być może chciałaby tego kontaktu, no to raczej karty pokazują się przy mężczyźnie, że no tutaj to o jakimś kontakcie to w ogóle pomarzyć można. I ta osoba, mimo że o was pamięta, mimo że gdzieś zapadliście tam w to serce tej osobie, ona się nie odezwie, bo ona idzie już nową ścieżką, nową drogą w życiu. Jaka karta rada dla was na tą sytuację? A co wy powinniście z tym zrobić? <coughs> Karty mówią o tym, że możecie mieć kogoś innego pod nosem. Jeżeli jesteście sami, to karty mówią o tym, że bardzo możliwe, że macie kogoś innego pod nosem, tylko nie potraficie się zdecydować, nie potraficie tej osoby dostrzec. To jest osoba, która się nigdy nie będzie przychodziła z kwiatami albo nie będzie się przed nikim płaszczyć. To jest osoba, która jest bardzo stabilna, która jest w jakiś sposób szczęśliwa w życiu, która potrafi zagwarantować też konkretne jakieś warunki. Natomiast karty mówią, że bardzo możliwe, że ta osoba jest już w waszym życiu, jest gdzieś przy was, ale wy tej osoby nie dostrzegacie, bo cały czas być może jeszcze wspominacie jakąś przeszłość, a może po prostu jest za wcześnie. Karty pokazują zegar, czyli zawsze w naszym życiu najwięcej zależy od czasu. Ja tak uważam. Jeżeli ktoś kiedyś powiedział, że czas leczy rany, to dokładnie tak jest. My byśmy chcieli znaleźć często rozwiązania jakichś sytuacji swoich życiowych i chcielibyśmy przejść z jednej bazy do drugiej. Nie da się. Moim zdaniem musi być, często jest tak, że musi być ten proces wygaszania starych emocji. Taki przekaz dla grupy numer 1. Grupa numer 2. Czy odezwie się ta osoba w święta? Święta to wyjątkowy czas, dlatego pytamy dzisiaj, czy ta osoba odezwie się w święta i zapytamy, czy w ogóle wy tego chcecie.
Żeby ta osoba się do Was odezwała w święta. Jak nie rezonuje, nie oglądajcie, słuchajcie, być może to nie jest dla Was, a przede wszystkim nie przypisujcie sobie negatywnych energii, bo naprawdę mogą być nie dla Was. To, że ja coś mówię tutaj, to wcale nie znaczy, że to będzie Wasza przyszłość. Z lekkością zawsze podchodźcie. I teraz tak, zobaczmy, czy Wy w ogóle byście chcieli, żeby ta osoba się odezwała w święta? I czy się odezwie? Czy wy chcecie, żeby ta osoba w święta się odezwała? <clears throat> 50 na 50. Tam pół na pół. Na dwoje babka wróżyła, karty pokazują. Że z jednej strony trochę macie jakiś sentyment do tej osoby, z drugiej strony karty mówią o tym, że no taka pustka i taka cisza, a ja wiem, co ona tam robi, a co on tam robi i w ogóle co myśli, co czuje. Na pewno karty pokazują, że wy jesteście w izolacji jakiejś z tą osobą. Izolacja, przemyślenia, osamotnienie. To karty pokazują po waszej stronie. Natomiast no 50 na 50 tu jest. Jakoś martwicie się tym, że nie możecie do końca puścić tej osoby. Taka nasza zmora trochę, wiecie? Tak zauważyłam u wszystkich dookoła, że często wspominamy jakieś były relacje. Często wspominamy. Być może póki się oglądamy wstecz, to nie jest jeszcze dla nas pora, żeby spojrzeć się w przód. Natomiast ja uważam, że bardzo dużo czasu zmarnowałam w swoim życiu, oglądając się na przeszłość. Sprawdzamy, czy ta osoba odezwie się w święta. Tutaj to mamy do czynienia z dumą i uprzedzeniem chyba, wiecie? Na pewno karty mówią, że przeminęło z wiatrem. Ta relacja na pewno tutaj, tylko że ktoś komuś złamał serce i tego się nie da tutaj pominąć. Że ta relacja była taka, że ktoś bardzo żałował, że tu najprawdopodobniej się nic nie wydarzyło. Kobieta jest bardzo dumna, mężczyzna z ciętym jęzorem, strzeże granic. Ktoś komuś zrobił przykrość. Nie do końca wiem kto. Może po tej przykrości kobieta tu się pokazuje, postawiła siebie na piedestale, a może po przykrości to mężczyzna się odciął, bo poczuł się, nie wiem, w jakiś sposób o coś oskarżony. Jest nerwowość między ludźmi. Natomiast powiem Wam jedno, że ta nerwowość, która się tutaj pokazuje, mówi o tym, że jeszcze między ludźmi są emocje, tak? Bo to jest karta, która mówi o tym, że mogą nas cały czas intensywne emocje łączyć. Może Was do tego wszystkiego łączyć dziecko, tak?
Tu się coś takiego pokazuje. Jeżeli ta osoba odezwie się w święta, może być taka sytuacja, że dosłownie mężczyzna, nie wiem, przyjdzie do dzieci, bo pokazuje się, tak, że on już nie chce, ale może być taka sytuacja, że tak, że to jest wasz na przykład były partner, który przyjdzie do dzieci, przyjdzie z prezentami, życzy wam jakby też wesołych świąt i tak dalej. Może być taka sytuacja. Ale druga sytuacja to jest taka, że on już nie chce kontynuacji tej relacji, moim zdaniem, mężczyzna. Przynajmniej tak przed sobą może nawet udawać. Tu karty pokazują, mężczyzna może udawać, że nie chce tej relacji, sam przed sobą tak naprawdę. Czy odezwie się w święta? Może być taka sytuacja, jeżeli nie macie dzieci i tak dalej, to tak. Złoży wam życzenia takie czysto formalne, grzecznościowe, ale będzie udawać tutaj przy okazji przed samym sobą, że jego nie interesuje ta relacja. On na pewno będzie oszukiwał przede wszystkim siebie, że jego to już nie dotyczy. W ogóle to pokazuje mi się, słuchajcie, mega para. To jest najlepsze. Tutaj w kartach to mi się pokazuje naprawdę. Rewelacyjna para. <clears throat> Co ja mam powiedzieć? Tutaj po stronie kobiety, no kobieta może prowadzić jakiś interes nawet, super świetnie ogarnia sprawy <clears throat> w swoim życiu. Mężczyzna równie dobrze może ogarniać interes tutaj jakiś, mieć stanowisko, mieć jakąś firmę nawet. Karty pokazują taką sytuację. Jeżeli nie jesteście, nie macie wspólnych dzieci, jeżeli macie wspólne dzieci, to karty pokazują, że tak. Na pewno się odezwie pod pretekstem świąt, uważam, bo będzie oszukiwać siebie. Natomiast jeżeli nie macie dzieci, to karty pokazują, że na pewno stwierdzi, że wypadałoby wysłać takie grzecznościowe życzenia i tak dalej, ale tutaj w tym mężczyźnie jeszcze tli się ten ogień w sercu, słuchajcie, jeszcze tli się po prostu to uczucie. Więc jakby nie patrzył, no tutaj ta osoba najprawdopodobniej... Może być tak, że kobieta cały czas rozpamiętuje jeszcze przykrość, którą doznała ze strony tego mężczyzny. A mężczyzna uważa, że sama sobie byłaś winna na przykład. Została podjęta decyzja, tu może też chodzić o dzieci. Kobieta może uważać, że mężczyzna kogoś ma, a mężczyzna temu zaprzecza. Dlaczego? Kobieta może uważać, że on kogoś ma, a on bardzo zaprzecza. Dlaczego? Dlatego, że on się pokazuje, ten mężczyzna mi tutaj w kartach takiego trochę przywódcy, trochę patrona rodziny, że on sobie tego nie da powiedzieć właśnie. Mogą być między wami dzieci.
Mogą być tutaj nawet troszeczkę takie kłótnie o jakieś spędzanie czasu z dziećmi w święta. Dlaczego są te nerwy między wami i emocje? Jedno ewidentnie tutaj z was tak jakby zaczęło, skorzystało z jakiejś szansy. Albo dużo jest takich tutaj sytuacji, że bardziej po stronie mężczyzny, nie to, żebym była przeciwna mężczyznom, broń Boże, bo chciałabym to tak przeczytać, żeby dla każdego było dobrze. Natomiast bardziej po stronie mężczyzny się pokazuje, że są nerwy, bo kobieta na przykład uważa, że mężczyzna sobie zaczął od nowa coś tam powoli układać życie, a on uważa, że to jest nieprawda. On uważa, że to ona się od niego odwraca, on się odwraca od niej, ale on uważa, że nie da sobie wkręcić tutaj, że on jest czemukolwiek winny i tak dalej. Nie wiem, jaka ta sytuacja dokładnie była między wami. Jeżeli są dzieci, to na pewno jesteście w kontakcie tutaj i na pewno ten mężczyzna odzywa się. Głównie mężczyzna odzywa się do kobiety. Jeżeli chodzi o święta, jeżeli nie macie dzieci, no to karty mówią, że bardzo możliwe, że ktoś wam napisze grzecznościowe, tutaj mężczyzna napisze grzecznościowe życzenia, natomiast sam będzie siebie oszukiwał w środku. Dlaczego? Bo uważa, że to nie ma sensu, że powrót do tej znajomości, do tej relacji dla niego nie ma przyszłości po prostu. W jaki sposób chce ten mężczyzna być też uczciwy, twierdząc, że tam nie ma przyszłości? On widzi jakieś aspekty waszej znajomości, waszej relacji w takim świetle, że to się nie da po prostu pominąć pewnych rzeczy i z tego względu to się nie uda. Będą tutaj grzecznościowe jakby. Grzecznościowe będą tutaj życzenia. Jak najbardziej. Niektórzy mogą dostać nawet prezent. Bo tak to jest tutaj pokazane trochę. Ale bardziej karty pokazują, że będzie tutaj kontakt lub grzecznościowe życzenia, dlatego że bardziej pokazują karty właśnie, że mężczyzna ukrywa to uczucie sam przed sobą, chowa je gdzieś tam głęboko, stara się nie dostrzegać, bo uważa, że to nie ma sensu. Jaka rada dla Was w grupie numer 2? Jaka rada? Zmieniajcie swoje życie. Kiedy rozpoczniecie jakieś zmiany, i tu karty pokazują patrzenie jakby w przód, tak? Jeżeli rozpoczniecie te zmiany, zaczniecie patrzeć w przód, to jakby też karty pokazują, że po jakimś czasie spadnie Wam kamień z serca. Bardzo duża wrażliwość tutaj. <clears throat> Ten mężczyzna, widzicie, on chowa gdzieś tam głęboko w sercu te uczucia, pokazuje się tutaj w kwestii cesarza. Kobieta tak samo, ona się tutaj pokazuje, że jest taka nieugięta, że jest silna, ale prawda jest taka, że w środku jest człowiekiem tak jak każdy z nas. Też ma uczucia, też ma wrażliwość swoją, tak? I tak samo ten mężczyzna. Najpierw musi oszukać siebie, żeby stwarzać pozory, że już nic nie czuje na zewnątrz. Więc tak karty jakby pokazują, że to, co się w nim tli, tak jakby on musi zostawić gdzieś tam głęboko dla siebie, tak? Przekonać samego <laughs> siebie, że nic już tam nie ma. A wy zmieniajcie życie, bo karty mówią, że jak zaczniecie robić kroki do przodu, to dopiero wtedy jakiś taki ciężar spadnie z was i odetchniecie w końcu. Taki przekaz dla grupy numer 2, kto pierwszy raz to piłuje pies w tle, chrapie pies. Grupa numer 3, czy odezwie się w święta to wasza osoba? Czy ta osoba odezwie się w święta? Czy odezwie się w święta? Najpierw sprawdzimy, czy wy chcecie, żeby ta osoba odezwała się w święta. Czy wy tego chcecie, żeby ta osoba odezwała się w święta? I czy ta osoba odezwie się w święta? Czy ta osoba odezwie się w święta? Bardzo byście chcieli, karty pokazują. Mimo że to uczucie tutaj z tą osobą, to co dzieliliście z tą osobą, to uczucie, które się pokazuje przy was, to uczucie, ta miłość was bardzo rani. Na pewno karty mówią o tym, że jesteście na odległość. I powiem wam szczerze, to jest jakaś w ogóle miłość moim zdaniem niespełniona. To jest miłość niespełniona, która nie może być z jakichś powodów się spełnić. To uczucie, ta miłość bardzo was osłabia, bardzo was dotyka gdzieś głęboko w środku. Że już tak jakby momentami macie dosyć tego uczucia. Może chcielibyście się wyzwolić od tej miłości, od tego uczucia, od tej osoby. Zobaczmy, czy odezwie się ta wasza osoba w święta. Miłość niespełniona. Może dlatego, że karty pokazują w trójce trójkącik. Że może być trójkącik. Ja uważam, że tutaj ta osoba zawalczy jakiś kontakt w święta między wami. Zawalczy. Dlatego, że, ale tu karty pokazują, że ta osoba najprawdopodobniej ma relację. Ma jakąś swoją relację. Ta osoba tutaj usiądzie Przy rodzinnym stole być może. Okoliczności tutaj, wiecie, te świąteczne mogą kompletnie nie cieszyć tej osoby, bo karty pokazują, że ona tak jakby chciałaby uciec od świętowania, odsunąć się od świętowania. Nie dla niej świętowanie. Karty mówią też o tym, że bardzo możliwe, że ta osoba odsuwając się od was, nie wiem, odsunęła się od was, czy coś poszło między wami wcześniej nie tak, czy kontakt jakby się urwał. Karty pokazują, że ta osoba spełnia oczekiwania kogoś w swoim związku, natomiast chce uciec od świętowania. Nie dla niej świętowanie w gronie rodziny, przy tym domu. To nie dla niej karty pokazują. Ja uważam, że ta osoba będzie próbowała zawalczyć gdzieś w święta o kontakt z wami. Tak karty mi pokazują, bo tu jest kwestia pustego domu, że przez ten dom przewijają się ludzie i może być taka sytuacja, że podczas tego, jak przez ten dom u tej osoby będą przewijali się ludzie, to tak jakby ta osoba miała, słuchajcie, skorzystać z okazji i, nie wiem, zadzwonić do was, wysłać wam życzenia, posiedzieć przy telefonie, poprzeglądać wasze jakieś profile, coś takiego. Ta osoba nie chce świętować, ona odchodzi od świętowania w trójce, w tej grupie tutaj numer 3. Raczej to jest miłość niespełniona, bo ktoś ma relację tutaj. Jeżeli wy chcecie, żeby ta osoba się do was odezwała, ona się odezwie moim zdaniem, ona spróbuje zawalczyć tutaj o kontakt z wami. Ale tu jest na pewno relacja niespełniona, bo ta osoba spełnia oczekiwania swojej osoby w relacji, no i tu się nie ma co dziwić. <clears throat> A tu karty pokazują, że była bardzo możliwa krótka, szybka rozmowa między wami na temat, odcięcie i pustka. I pustka już dosyć długo może trwać. To wcale nie znaczy, że ludzie o sobie nie myślą. <clears throat> Osoba, o którą pytacie, zajęła się jakimiś swoimi sprawami. No właśnie. Natomiast ta wasza osoba też tak jakby gdzieś w środku wierzy w to, że wy się idealnie do siebie jakby nadajecie. Pasowaliście tej osobie, uważam, bardzo, wiecie? Bardzo. Bo wy się tutaj pokazujecie cesarz, cesarzowa, fajna para. Natomiast przy tej waszej osobie jest osoba, która reprezentuje tutaj jakby kogoś, kto no, ma wspólne jakieś finanse głównie, tak? Wydatki, finanse i tak dalej. I teraz co? Ta osoba oddala się od świętowania, ona nie chce świętować. O właśnie, ona nie chce tego, w czym jest, bo jest rozmarzona na temat innej osoby i tu karty pokazują na temat was najprawdopodobniej, ale żeście zapadli w duszę tej osobie, naprawdę. Bardzo. Ona odchodzi od świętowania. Odsuwa się od tego. Nie chce świętować. Tak jakby nie miała co świętować tak naprawdę. Dlaczego?
Bo tutaj jest tak, rodzina, ale z drugiej strony jest ktoś, kto jest w tajemnicy. Ktoś, kto jest w tajemnicy. Jest rodzina, a z drugiej strony jest ktoś, kto jest w tajemnicy. No i ta osoba jakby odchodzi od tego świętowania. Ona nie chce świętować. Pusty dom, przez który przewijają się ludzie. Uważam, że najgorsze już jest przeżyte między wami. Jeżeli były jakieś przykre właśnie sytuacje, jakieś odcięcie czy coś takiego, no to karty pokazują, że to, co było najgorsze do przeżycia, ta najgorsza rozłąka, to już jest przeżyte na Boże Szczęście, ale ta osoba będzie próbowała. To jest przeżyte, natomiast no, ta karta jest, ta osoba na pewno jest przy swojej rodzinie, przy domu. Natomiast ta karta zawsze pokazuje pusty dom. Ta osoba nie chce świętować, jest przy pusty dom, czyli ja zawsze, bo ktoś się kiedyś zapytał, co oznacza ten pusty dom. No to znaczy, że ludzie są ze sobą przez wzgląd na wydatki, wiadomo, na dzieci, na wydatki, na wspólne kredyty, ale już nie tli się między nimi to, co kiedyś, rozumiecie? Nie ma tego porywu serca, tej miłości takiej. Przyzwyczajenie troszeczkę tutaj. Natomiast ta osoba zawalczy. Dlaczego? Bo ma taki jakby niedosyt. Bo nie wie, co u was tak jakby do końca. Poza tym boi się chyba odrobinę tego, że całkowicie poukładacie sobie życie od nowa na przykład i już nie będzie szansy. <sighs> Dlaczego zawalczy? Ciężko jest sprecyzować tej osobie, co jest nadal między wami. Natomiast jest tutaj duża obawa o to, że zaczniecie sobie układać życie na nowo. Dlatego ta osoba zawalczy. Jaka jest rada dla was na tą sytuację z tą osobą? Karty to tak naprawdę powiedziały tu bardzo, bardzo konkretnie pokazały, że być może ta wasza osoba jest w jakiejś relacji, jest jej tam źle i trudno, ale dla was to, że ta osoba być może ma jakąś relację, to karty mówią o tym, że macie klęskę i porażkę, tak, z tego powodu, że nie jesteście w stanie jakby tutaj walczyć, bo nie macie o co walczyć, bo ta osoba ma po prostu relację i tyle. Karty radzą tak jakby ten sąd ostateczny, czyli jakby zmienić ścieżkę w życiu, odejść od tego, od tej znajomości, od tej relacji, jakby osądzić, spojrzeć na tą znajomość z innej perspektywy. Generalnie karty mówią, podaruj sobie już tą relację. Ale co wy zrobicie, to słuchajcie, to nie dla każdego przekaz. Co wy zrobicie, to jest wasza sprawa. Jak wy zdecydujecie, to jest wasza sprawa. Ja nie zachęcam tutaj. Natomiast karty radzą sąd ostateczny. Ja wiem, dlaczego one radzą, dlatego że w tej karcie jest też tak jakby często pokazane przedłużanie agonii. Że jeżeli nie zdecydujemy się na coś od razu, to i tak to przyjdzie później. No po prostu w tej karcie jest jakby przedłużanie agonii.
Ale róbcie, co uważacie za słuszne. Na pewno ta karta mówi o tym, że ta osoba znajdzie sposób, żeby tu się z Wami skontaktować. Może nie do końca, bo tutaj nie mam jakiejś pięknej propozycji, nie mam jakiegoś wychodzenia z uczuciami, więc nie wiem, jak do końca. Tutaj może być tak, że zaczniecie pisać ze sobą i za chwilę się pokłócicie, też coś takiego jest pokazane, ale na pewno ta osoba zawalczy o kontakt z Wami. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do usłyszenia.